Dobra, <laughs> jak się czujesz? Po moim głosie można wnioskować, że ja się czuję nie najlepiej.
Wczoraj przyjechała do nas, w ogóle patrzcie, muszę sobie w domu zasłaniać oczy od słońca.
No, mnie tak grzeje tutaj, że o Jezus.
Wczoraj przyjechała babcia, żeby zająć się wieczorem Liamkiem. Wyszliśmy z Kapiem na imprezkę i myśleliśmy w sumie, że posiedzimy tak do 23.
Kto tak myślał?
Ja.
Co ty?
A wróciliśmy po trzeciej. I to był mój pierwszy raz, jak jechałam autem w nocy, wiecie, imprezobusem. Puściliśmy muzę i się woziliśmy.
No.
Więc wstaliśmy po piątej Liamek się obudził, na szczęście mama go przejęła. Ale to nie zmienia faktu, że jesteśmy padnięci i dzisiaj ruszamy do Szczecina, więc...
No, jedziemy na piknik w Szczecinie. To jest dopiero akcja.
Nie no, mamy inny cel, ale to jest cel na dzisiaj. Cel mamy na jutro, ale na dzisiaj.
Co?
No na jutro mamy cel.
What? What?
To jest... No dobra, chodź, ja już...
To jest cel na dzisiaj, ale i to jest cel na jutro.
Wiem.
Jezu, i ona ma prowadzić.
Wiesz ten...
It will be hard.
A, kluczyki trzeba wziąć gdzieś tam.
<laughs>
Ruszamy w trasę, jesteśmy na promie i normalnie miałam wjeżdżać na prom. Pierwszy raz, znaczy pierwszy raz. Kiedyś wjeżdżałam na jazdach, ale już tak jako sam kierowca to nie.
Ale taką Yariską małą, czy tam Hyundai'em i20.
Właśnie, a nie takim dużym autem. No i tak mówię, nie no kurde, trochę się jeszcze stresuję, niech Kapi wiedzie. I całe szczęście, bo pierwszy raz takim dużym autem postawili nas tutaj na boczny pas. Zwykle wjeżdżaliśmy na środkowy, które są troszeczkę jakby większe. I postawili nas tu i co? I dostaliśmy w lusterko innym autem. Więc gdybym ja tutaj siedziała teraz za kierownicą, to bym się tak zestresowała, że już pewnie nigdy bym nie wjechała <laughs> na prom.
No może tak być, bo to...
No kurde, samym wjazdem się stresowałam, a jeszcze bym oberwała i bym miała pretensje do siebie, że na przykład za blisko stanęłam czy coś.
No, a nie dało się lepiej już stanąć, bo tu mamy barierkę z tej strony i dosłownie prawie sam rysowałem barierką w lusterko.
No nie, nie, jesteśmy już... No. Tak. A ja wykorzystam moment, kiedy stoimy i pokażę wam prezent dla Kapiego z okazji Dnia Ojca. Co prawda już widział, bo nie mogłam się powstrzymać, a to tak mam <laughs> z prezentami.
Ale w sumie chyba nie pamiętam, jakie tam są zdjęcia, więc chętnie je obejrzę.
No pewnie nie, no bo jak raz widziałeś, no to jest to nowa fotoksiążka od Printu z okazji właśnie Dnia Taty. I jak widzicie, jeżeli oglądaliście wcześniejszy vlog, to dla mamy, czyli dla siebie zrobiłam z takim samym szablonem. I to jest szablon oryginalny, czyli już tutaj nic nie musiałam zmieniać, bo w tamtym trochę musiałam się pogimnastykować, a tutaj nie, więc polecam, jeżeli chcecie zrobić dla waszego taty, waszego dziecka albo dla swojego taty taką fotoksiążkę. I mamy dla Was zniżkę minus 35% na fotoksiążki i fotoalbumy i minus 22% na fotoplakaty i fotoobrazy. I jeżeli zamówicie ją do 18 czerwca, no to macie gwarancję, że książka przyjdzie na czas i nie spóźni się na Dzień Taty, więc proszę, możesz przejrzeć jeszcze raz.
Teraz sobie właśnie, póki czekamy, aż prom odpłynie, to sobie obejrzę.
Ogląda. <laughs> Podoba Ci się?
No.
Możesz czytać wszystkie napisy, masz się wzruszyć.
Dobra.
Na tym to polega.
Dla mojego super taty, w dniu twojego święta chcę powiedzieć ci, jak bardzo jesteś dla mnie ważny.
<laughs> Więc w opisie znajdziecie wszystkie linki, tam wiecie, standardowo wejdziecie w link, musicie wpisać swojego maila i dostaniecie na maila kodzik, który będzie ważny przez 7 dni. Wtedy możecie go wykorzystać, no i zamówić. Wyjazd bez hot dożka to wyjazd stracony.
Oliwka nie zrobiła śniadania, ja muszę się posiłkować takimi rzeczami.
Ty też nie zrobiłaś śniadania, tak się składa. I mama też nie zrobiła śniadania, i Liamek też nie zrobił śniadania.
Teściowa nie zrobiła śniadania, nie?
No.
No właśnie.
Jest nawet ogórkowy w wybranych stacjach. My jesteśmy wybraną stacją.
Jesteśmy wybrańcami tu.
Przyjechaliśmy do takiego miejsca, które nazywa się Smętowice, agroturystyka.
Brzmi cudownie.
Brzmi bardzo sympatycznie.
Brzmi jak cmentarz dla królików.
Brzmi smętnie.
Smętowice.
Ale jest tutaj podobno bardzo fajnie. Zobaczymy. Są jakieś, wiecie, takie zabawy dla dzieci, zwierzątka, można robić grilla, którego mamy. Więc lecimy. No i mamy nadzieję, że wykorzystamy tą piękną pogodę.
Dobra, patrzcie, tak to wygląda. Jest taka wielka polana, 25 ziko za głowę, od 3 lat w górę. I tak, tam się gdzieś grilluje, tam ludzie sobie siedzą i grillują. No wszędzie się tam coś tam dzieje, więc tak, idziemy sobie gdzieś klapnąć.
No hello, słodziaku. Ale masz piękny kolor oczu. Prawie jak mój. Jest tutaj dużo zwierzątek, tam jeszcze nie wiem co jest. Widziałam na necie, że niby jakieś lemury. Tu są strusie, kury, lamy, tam są jakieś kozy, no mega. Tam już Liamek biega z moją mamą, więc musimy się tutaj rozgościć i zacząć korzystać, bo jest naprawdę wspaniałe miejsce.
Nie no, gość jakąś piłkę znalazł. Ba!
Największa piłka w życiu.
Ale masz fajną czapaję. Jak prawdziwa dziewczynka wyglądasz w końcu. Ba, ba. Dobra, pora zabrać się za żarcie. Mamy ze sobą...
Dużo co prawda nie mamy właśnie, bo tak,
Nie mamy. I szkoda i żałuję, bo jak wiesz, jak tak wszedłem, to myślę, kurde, mogliśmy tutaj po prostu posiedzieć i grillować cały czas.
cały dzień. A po pierwsze mama przygotowała obiad, więc mamy jedzenie w domu. A po drugie jest niedziela.
Przyjechaliśmy na grilla i mamy obiad w domu, więc...
Tak, no jest niedziela, więc nawet nic za bardzo nie mogliśmy kupić, więc wzięliśmy to, co mamy, czyli
Czyli mamy tutaj cyca z kurczaka i mamy też kupiliśmy sobie boczek, bo znaleźliśmy w takim sklepie a la żaba.
miam.
Więc idziemy sobie, na szczęście byliśmy też przygotowani, mieliśmy swoje tacki.
Aha, i ten...
Tego, no, pana.
Bo mówiliśmy o grillu jednorazowym, ale nie można tutaj mieć takiego grilla.
<laughs>
Tu są gotowe ogniska, czy tam właśnie grille.
Tak, tam jest taka buda, zresztą tam zaraz pójdziemy i tam są takie duże stacjonarne grille rozbite, można powiedzieć. I tam sobie spokojnie można ogólnodostępnie grillować. Jest dużo miejsca, mimo że jest masa ludzi, to tam jest w środku dużo miejsca, więc spoko.
My jak tu weszliśmy, to Liamek poleciał z moją mamą i od tamtej pory widzimy go tylko taki dystans od nas, po prostu on się tak tutaj super czuje.
No, od razu zniknął, od razu w zwierzęta poleciał.
Tak, i zwierzęta, i piłki.
Znaczy to jest ta altana, jest tutaj grill ogólnodostępny. I tak, tu jest jeden, tu jest drugi.
I tutaj jest, i tu jest trzeci, i to jest nasze żarło, więc zostawiam i niech się robi. Co tam, ziomuś, jak się bawisz? Chyba fajnie, co? Kozy są, strusie, kapibara.
Kapibara.
I mrówki są jeszcze.
I piłek pełno wszędzie.
No, luksus, luksus, luksus.
Chodzi i zabiera dzieciom.
Patrzcie, co tutaj nawet jest. Takie małpiszonki śmieszne. Czyli nie tylko, wiecie, takie krówki i zwierzęta gospodarstwa domowego, <laughs> tylko jeszcze normalnie zoo. Ale pogoda dzisiaj to się nam tak trafiła, że jak nigdy.
O Jezu, jak nigdy.
My zawsze musimy narzekać na pogodę, ale dzisiaj nie możemy.
Nie. Dzisiaj jest idealnie.
Idealnie. Moim zdaniem nawet jest trochę za ciepło.
Nie, nie możemy narzekać.
No tak, ale dlatego nie, tego nie powiedziałem, ale wiecie, jest po prostu gorąco.
<laughs>
Dzisiaj jest po prostu gorąco. O, biegnie, ale biegnie na trampolinę. Biegnie.
To buty trzeba zdjąć. I za malutki jeszcze na to, wiesz? No, jeszcze za malutki jesteś.
No i mama nie zezwoliła. Tata by pozwolił.
No to pozwalaj.
Pozwalam, Bimbuś.
No idź z nim tam.
Mama chciałaby zjechać tutaj na tej tyrolce, ale wstydzi się stanąć w kolejce dzieci. A ja przyniosłem naszego syna, bo już wchodził.
No. Kapi mówi, żebym się wtopiła w tłum, ale i tak trochę przyps.
No trochę przyps, no ale co zrobisz?
Ale stoją coś dorośli, może zaraz też zjadą.
No może, oni będą pierwsi, którzy zjadą. Poczekamy i zobaczymy, <laughs> czy się czeka faktycznie. Zrób papa.
Jedziemy już? Pa, pa!
Papa, jaki zmęczony jestem.
Ale będzie spane w aucie, uhu!
No, ale nie będzie spany za to na wieczór, uhu.
Nie, już będzie wypoczęty wtedy.
No, pół godziny do domu.
<laughs> Dobrze, że jesteśmy u babci.
No, babci. Kurde, powiem wam, że to miejsce było super. O, alarm.
O, on ściąga to.
Kurde, naprawdę było fajnie. Polecamy tutaj podjechać.
A ja mówię, do kogo ty gadasz, kurde?
Do tutaj.
<laughs>
25 zł za osobę dorosłą, a i niedorosłą, czyli tam powyżej 3 lat, ale ogólnie można przyjechać o 10 i jak nie jest 40 stopni, spokojnie cały dzień siedzieć.
Moim zdaniem 25 zł.
To jest styl normalnie, bo tam jest tyle atrakcji. Zoo, trampolina, za którą zwykle na plaży trzeba zapłacić 25 zł za 15 minut, a tutaj na cały dzień można po prostu 25 zł.
Tak, dużo placu zabaw, brakuje tylko jakiegoś placu zabaw akwaparkowego i byłoby full, byłoby po prostu 100% tutaj.
Wody właśnie, wody.
No, ale ogólnie fajne miejsce. Nazwa jakby tego nie wskazywała, ale <laughs> ogólnie polecamy zwizytować, jak jesteście w pobliżu Szczecina.
Liamek jest w raju, ma zabawki, które są zawsze u babci, więc dawno nie byliśmy, totalnie o nich zapomniał, także czuję się pewnie jak na jakiejś sali zabaw. No a że jest u babci, no to nogi do góry, dziecko <laughs> zajmie się babcia i dziadek.
O Jezus.
Starzy wyrwali się znowu na wolne.
Ale to ostatnio, to my jesteśmy co chwilę mamy wolne. Nie?
Co chwilę, no wczoraj, dzisiaj, tydzień temu, więc naprawdę korzystamy ostatnio i wybraliśmy się na spacer z zachodem słońca, którego nie widzimy, ale liczy się fakt, że jest teraz zachód słońca.
No. Tak, a patrz, tutaj będzie taki przesmyk.
Lody są! Jest! Chciałam lody! Nie wiedziałeś o tym, wrobiłam cię.
Nie ma... Nie, ale nie mam gotówy w razie co.
Ja też nie, mam tylko telefon.
No to...
No to cóż, zobaczymy, może się uda.
<laughs> O patrz, zachód tutaj jest.
Patrz, jak romantycznie jeszcze z lodami w tle. Idziemy po lody. Panie już praktycznie zamykały, więc nie chcieliśmy brać nic niezwykłego, także mamy gałki. W dodatku było ich mało, więc mamy totalnie dziecięce smaki. Ja mam kwaśnego urwisa, a Kapi kaktusa.
Za kaktusa wziąłem, a to były jedyne, które były, tam oprócz truskawek, a truskawki to na chacie mam.
No dokładnie. Chodź, idziemy, to jest romantik. No. Wymieniliśmy się na chwilę lodami i chciałam już z powrotem mojego. I co Kapi powiedział?
Może sobie zostawić tamtego.
No. <laughs> Romantyk, kurde.
No to nie jest lepszy, ten jest lepszy.
<laughs>
Też chciałem tego, tylko wiecie, my z Okciem mamy taką manię, że jak jeden ktoś sobie coś bierze, to no bo to jest bez sensu, nie?
To nie możemy tego samego. No jest.
To jest takie, wiecie, jakbyś dwa razy miał zapłacić za jedną rzecz.
<laughs> No dokładnie, więc zawsze w restauracjach bierzemy dwie różne, bo jesteśmy cebulami trochę. Ale to ma sens, to ma sens. Zachód słońca cały czas nam towarzyszy, jest idealnie przed nami, więc nawet teraz jesteśmy na romantycznym wypadzie.
No, romantyczny objazd wsi robimy aktualnie.
Wracamy już do naszego synka, który śpi. No. I będziemy się żegnać w tym vlogu. Mamy nadzieję, że Wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę. Pamiętajcie, że jeżeli chcecie <laughs> zdążyć zamówić prezent na Dzień Taty, na przykład fotoksiążkę, no to w opisie macie wszystkie potrzebne linki i informacje. A my widzimy się w następnym vlogu. Bye!
Bye!
So you're in a hurry? Well, you better calm down. We're all friends around you, just join the fun. 'Cause if you're in a hurry, you're missing the point. Should enjoy the fruits of life.